Dzień dobry, dzień dobry kochani, przy porannej kawce z kłaczkiem. Dziś szóstego maja, poniedziałek, a ja tą swoją pierwszą poranną kawę piję w kocim patio. Kocie patio to taka część mojego domu przystosowana całkowicie do kocich potrzeb. Kocie damy mają tutaj dosyć dużą przestrzeń, wyposażoną w różne półeczki, hamaczki, legowiska, zakamarki, kocie domki. Prawie cała taka jest kocia uliczka. Nie ukrywam, że mam absurdalnie duży dom i dzięki temu mogłam sobie pozwolić na stworzenie niezwykłej kociej przestrzeni. Od ponad dwudziestu lat jestem cały czas w trybie, w ciągłym trybie kotyfikacji domu. Ciągle coś zmieniam, udoskonalam, przemeblowuję, zamieniam jedne domki na inne, urządzam takie kocio, kociostrady. Bawię się przy tym naprawdę nieźle. Zresztą popatrzcie sami. To jest koteczka o imieniu Merci. No może ją zachęcę do tego, aby przeszła po tych półeczkach. No chodź, moja droga, chodź, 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 chodź. I tak z jednej półeczki na drugą mogą sobie koty skakać. Są to półki solidne, takie solidnie osadzone, grube, bezpieczne, szerokie. Koty mogą się na nich bawić, wylegiwać, przeskakiwać z jednej na drugą, a jednocześnie są łatwe do utrzymania w czystości, do wytarcia, do odkurzenia. Poniżej kocia uliczka z różnymi schowankami. Te półeczki rozmieściłam na ścianie na różnych wysokościach. No nie, nie skacz do mnie, przejdź. O, tu jakiś daszek koci się, daszek na kocim domku się przesunął. Widocznie w nocy były różne harce między panem, paną, pa, panią kotką a panem kotem. Bo nie powiedziałam wam, że poza tymi kotkami jest tutaj także jeden kocurzy rodzynek Hakuna Matata. Merci, nie cofaj się, chodź tutaj do mnie. No chodź, chodź. I właśnie z jednej półeczki na drugą. Może sobie spokojnie przeskakiwać lub na tych różnych hamaczkach się ułożyć.
Tych mebelków przeróżnych mają tu koty pod dostatkiem. A jak się któreś pobrudzą, już troszkę zniszczą, to puszka farby, pędzel i malujemy, odświeżamy. W kocim domu jeden remoncik się kończy i drugi natychmiast zaczyna. To taka już oczywista oczywistość. A jak ktoś zapyta, dlaczego ciągle z tą puszką farby trzeba biegać? No cóż, aby było czysto, schludnie, przyjemnie i nie tylko dla oka, ale również dla powonienia, to trzeba nie tylko sprzątać, ale też i odświeżać, prać, malować, dezynfekować. No, czyli cały czas jest nad czym pracować, tak żeby tak było w miarę schludnie, miło i przyjemnie. I kotom, no i oczywiście mnie. Tak, tak, kochane, drogie panie, wiem, jestem wariatką. Patrząc na tą kocią przestrzeń, na pewno nie jedna z was właśnie tak pomyślała. No, żeby mieszkać z tyloma kotami, żeby tak urządzić sobie dom, no to trzeba być nienormalną. Nigdy nie twierdziłam, że ja jestem normalna. A jeżeli już, to taka normalna inaczej. Tak bardzo inaczej. A na koniec bardzo Was proszę, postawcie mi wirtualną kawkę, aby mnie zachęcić do kolejnego kręcenia takich filmików.